Zaraz podlatujemy do policji zmierzyć, czy mieszczą się w decybelach. <laughs> Sila zowa! <laughs> O, to jest Jawora nowy nabytek, KTM. O! Poproszę, poproszę.
3, 4.
O, Jawor. No to jesteśmy z Winim. Winiego znacie z ekipy patronów. Lecimy po chłopaków i lecimy na pierwszy zlot w tym roku. A to moja ciotka, nawet nie poznałem. Poczekaj, ty!
Tak samo prowadzi, tak?
Jakiś robak w kasku, miałem jakiegoś wielkiego pająka czy coś. Jakiś pasacz.
Kinga to już by mi z motocykla zeskoczyła.
<laughs> Marta to też. Marta pewnie by kaskiem napierdzielała o podłogę już.
Też ma? <laughs> Tak ci powiem, że z daleka to twój motorek to tak malutki, ale jak blisko się jedzie, to już niekoniecznie.
<laughs> No tak to...
Ta dupka taka wąska. <laughs>
<laughs> No to jest jeszcze giksowa, to ona jest szeroka, taka płetwa jest. A w tych nowych giksach to człowieku nie ma tej płetwy, tylko siedzenie i tu koniec już. To jest dopiero wąska dupa.
Ale, a, że w tych nowych, nowych.
Tak, tych 17 rok.
No tak samo jak pomyśl sobie, jak gadaliśmy o Zetce, co Łukasz mówił, nie? 800.
O Jezu, to jest malusieńkie, ja nie widzę na tym Łukasza, naprawdę.
Ale tej dupki to tam praktycznie nie ma, nie?
Nie ma, tam jest dosłownie kurna stelażyk taki mały, nie? Jak wiatr będzie od tyłu, to jeszcze będziesz miał doładowanie parę koni.
Się poczuję jak na Giksie.
A jak? Wstęp do Giksa. <laughs> Jazda z wiatrem, wstęp do jazdy Giksem. <laughs>
A teraz jak jedziemy pod wiatr, to kurde, tak jakby Łukasz aktorką jechał. To dzisiaj to chłopak będzie miał przejazd.
Jak będzie pod wiatr, to ja coś czuję, że będziemy musieli nogami i za sety go trzymać z prawej i z lewej i pchać. <laughs> Pozdro, Łukasz.
Halo?
O chuj.
Przepraszam, czy umyć panu szybkę?
Poproszę, poproszę. O, tamta może też być. <laughs> Myślałem o tej w kasku, ale dobra. Dobry taki człowiek na trasie.
Dobry, nie?
No. Idziemy po motor.
A może wlot byś zamknął ten?
O.
Jedziemy po motor.
Już masz zamknięty?
Kiedy?
Dzisiaj.
Jedzie.
O, co on zrobił?
Co ty gadasz?
Tamten. No i się wsiada, obejrzę coś.
Daleko?
Ta czarna, ZX-10.
A, to za 20 chyba wyłączone.
Centralnie wyłączone.
Zobacz, jaki jarany, co? No.
Ja mam też nie za wiele.
Myślałem, że będę najbrudniejszy na tym zlocie, bo nie myłem moto,
Ja mam na jakieś 50 km jeszcze.
ale jednak nie będę najbrudniejszy. <laughs>
Ale ja miałem najdalej.
Ale ładny Gix.
Ale lala.
<laughs> Silas, zobacz! <laughs> Silas to chyba hondziarz, który kupił Gigsa, żeby go bezcześcić.
Tak dobry film by na pewno nie powstał bez wsparcia patronów Moto Addicts.
Dobra, trzeba włączyć popsy, jak to już.
Wolno, wolno.
O, Moto Addicts jest, lewa.
Piąty tu. Jedziemy na dół zawrócić. Wrócimy i ten. I gdzieś tam ustawimy.
O, jaki sprzęt. Dobra, mamy sonometr. To jest Jawora nowy nabytek. KTM SXF 350. Będzie próbował latać trochę w terenie. 105 na wolnych decybeli. 121,6. No teraz mniej. Sprawdzimy wszystkie motorki. Zaraz jedziemy na zlot. Też troszeczkę sprawdzimy. <laughs> Na ziemi można położyć go jak WS-kę oprzeć. 121,2.
Tyle samo co kat.
Dawaj następny.
Kurna.
O, to tu będzie dużo. Dawaj. Dawaj. 115,2. <gasps>
Co poleciało?
Kask. A skąd on poleciał? O Jezu.
Który kask? Kogo?
Winiego. 119 było przez chwilę. 116, 119 było. 123. 113. To tam by bez DP Killera by za 120 wypluł. Dziękujemy. Tandeto. <laughs>
Ale mi się zesrał ptak na szybę.
Ptak?
Ale mi zajebał centralnie, kurwa.
<laughs> Muszę to zobaczyć.
Zobacz.
<laughs> Nie widzę zaraz.
Od lewej. Zobacz.
Gdzie on jest?
Gdzie? Troszeczkę. Ja myślałem, że taką masz pigułę, k***a, wielką jakąś, a ty masz tam... O, będziemy fotografowani. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Stop, stop.
Z tą moją erką z prawej strony, krzywo naklejoną.
Ja mogę się ustawić w drugą stronę. Pani z drugiej strony, bo ja tu mam erkę brzydko naklejoną.
Proszę, można z drugiej strony?
Normalne, że ona tak rezonuje? Ona tak zawsze trzęsie?
No, a za chwilę jak się wyłączy ten cylinder, to będzie puf, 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 puf. Jak się wygrzeje, to wiesz. Takie life ride.
A który to rok?
13.
Indian.
Jak się cylinder wyłączy, to wygląda się to tylko będzie.
Jak dostaje miodu, to się równa. Dobra, idziemy coś fajnego upatrzeć i zmierzymy wydeszek. Zmierzymy głośność?
Co? A głośność?
No. Z1000. Proszę bardzo. 119,6 decybela. Ładnie. To zmierzymy o SC59 teraz zmierzymy. Jak ona ma? Uuu. 122,2. Elegancko. Dawaj. Pal maszynę. O kurwa. Żeby kask nie spadł. 113,4. Dobrze weszło. Bajka. 116,1. Ładnie. O, mamy tu Yamaszkę. Zaraz zmierzymy. Mówisz, wali ostro? 127. Tyle samo. 127. Następny. O kurna, tutaj to ładny ma wydeszek. Dobra, co tu się wyrabia? Mierzymy. 121,3. Ładnie. O kurwa, tutaj jaki Akrapowicz ukryty. No, spoko zlocik. Pogoda psuła się troszeczkę, trochę mrużyło, trochę śniegu, deszczu trochę padało. Ale się wyklarowała pogoda i ludzi dopisało, trzeba powiedzieć jak jest. Ładnie. Zajebiście. Pierwszy zlot w tym roku zaliczony. Taki pokaźny. Większość czoperków dzisiaj. Tu jaki bydlak. To jest sprzęt, zobacz. Pół samochodu, pół motoru. A widzisz, przechodziliśmy obok, mówiliśmy, że fajna.
122,1. Ładnie, ładnie. No. 122,4 było najwięcej. O! 119,6.
Nasi partnerzy, którzy czuwają, żebyśmy jeździli dobrymi sprzętami, bezpiecznie, a także dobrze ubrani.
Zoentes. To jest elektryczny? <laughs> 108,8. S1000RR. O! <laughs> Dobry, dobry. 122,3. R1. Proszę bardzo. No dawaj. No jak chcesz. Dobra. 124. Na razie Jaworka KTM najgłośniejszy. 123,6 chyba. 102, znikło, 128. Zaraz podlatujemy do policji zmierzyć, czy mieszczą się w decybelach. <laughs> Przepraszam, można by was zmierzyć? <laughs> To lecimy. Do oporu. Dzięki wielkie. Starczy tych zlotów. A tak w ogóle, widzowie, co wy sądzicie o zlotach? Lubicie jeździć na zloty? Dajcie znać w komentarzu. Ja pierdzielę. Czwarty raz to samo, nie? Piąty raz to samo. <laughs> Dobra, 1-1.
1-1.
Kurwa, do Warszawy dojedziemy i nie rozegrają tego.
Dawaj.
2-1 dla Silasa.
2-1.
2-2! Kurwa, finał! Podejdź do Jawora i decydujący cios.
Dobra, patrz, w locie jadę.
Paduwa!
3, 4. Pierwszy.
Kto wygrał?
Nikt. No to
To samo?
3, 4.
O, Jawor. <laughs> Ja lecę do chałupy, bo się kartofle gotują. <laughs> Ta, trzymaj się. A gdzie Łukasz?
Poszedł po hot doga.
Kurwa. Nagraj mnie telefonem. Cześć Łukasz. Do jutra. Czy tam do kiedyś. <laughs> Trzymaj się, już nie czekam, jadę na kartofle. Dobra, daj mu. Pokaż mu to. <laughs> Trzymaj się. <laughs> Nara.